Dlaczego audyt jest taki drogi? Otrzymujemy wiele pytań od gmin, dlaczego cena audytu jest taka, a, a nie inna. Chcielibyśmy to w skrócie wyjaśnić. Audyt w gminach do tego konkursu może przeprowadzić audytor, który ma odpowiednie certyfikaty. Lista tych certyfikatów nie jest długa, jest ich dosłownie jedenaście i są to certyfikaty, które są uznawane na rynku międzynarodowym, zarówno w jednostkach publicznych, jak i dużych firmach, korporacjach. Posiadanie takiego certyfikatu dla audytora jest zapewnieniem o tym, że audytor posiada najwyższą wiedzę i przeprowadza audyty z najwyższą starannością. Cena audytu tu jest uzależniona od wielkości danej gminy, czyli inna cena będzie, jeżeli gmina posiada jeden serwer, dwa serwery, będzie to na przykład, nie wiem, dwadzieścia stanowisk czy, czy trzydzieści, natomiast inna cena będzie, jeżeli gmina posiada około stu stanowisk, kilka zlokalizowanych serwerowni w kilka, kilku lokalizacjach. Dodatkowo czynnikiem, który wpływa na cenę, jest przeprowadzenie audytu w formie hybrydowej bądź na miejscu. Wiemy, że pojawiły się na rynku propozycje przeprowadzenia audytów w pełni zdalnie. Według nas i naszego doświadczenia nie jest to możliwe. Nie da się zdalnie przeprowadzić badania cyberbezpieczeństwa, nie da się ocenić wszystkich aspektów bezpieczeństwa u państwa. To jest tak jakby kluczowe w tym działaniu. Więc nie zalecamy korzystania z, z pełni online'owego audytu, ponieważ według nas nie jest to wskazane. Czy gminy słusznie obawiają się audytu bezpieczeństwa? Drodzy Państwo, to takie jest niestety podejście. Spotykamy się z takim, że, że strasznie gminy są przestraszone audytem. Audyt jest pozytywną rzeczą. Proszę nie mylić tego z jakimkolwiek negatywnym działaniem. Audyt to twierdzenie, jakie są u Państwa luki w zabezpieczeniach, gdzie skierować Państwa kroki, w, w którym kierunku, aby poprawić to bezpieczeństwo. Gminy nie będą rozliczane z wyników tego audytu, jednak należy pamiętać, że wszystkie ustalenia i wszystkie braki, które wyjdą w trakcie tego audytu, najprawdopodobniej gminy będą musiały uzupełnić. Końcowym efektem audytu jest wskazanie zaleceń dla państwa na temat bezpieczeństwa. Dlaczego audyt powinien odbyć się w pierwszej kolejności? To jest według nas zasadnicza rzecz. Audyt powinien być przeprowadzony przed złożeniem wniosku. Wiemy, że tak jak już pan Mirosław wspomniał, pierwsza tura już ruszyła i nie da się tego już zmienić. Państwo już te wnioski poskładali częściowo w części gminach.
Natomiast audyt powinien być pierwszą działalnością, jaką w tym kierunku robimy, jeżeli jest taka możliwość oczywiście. Audyt wskazuje nam kierunek, w którym powinniśmy iść i braki, które powinniśmy uzupełnić. Ten grant jest na poprawę cyberbezpieczeństwa. Mamy takie informacje od gmin, że gminy w całości chcą przekazać te pieniądze na zakup nowego sprzętu, komputerów, laptopów, natomiast gdzie indziej są problemy. Nie mają podstawowego sprzętu, firewalli, mają słabe zabezpieczenia antywirusowe, więc tutaj jest to potrzebne. Jeżeli nie mają już Państwo możliwości w sensie czasu na, na zrealizowanie audytu, to prosilibyśmy o przeprowadzenie wewnętrznej analizy, naprawdę tak przyłożyć się do tego i zrobić wewnętrzną analizę tego, co może być potrzebne. I oczywiście robić to w porozumieniu z Państwa informatykiem bądź działem I T. Co gminy mogą zrobić już przed audytem? Są takie działania, które gminy mogą zweryfikować bezpłatnie w ramach bieżącej pracy. Jedną z podstawowych elementów, jednym z podstawowych elementów jest wyznaczenie osoby do kontaktu z odpowiednim C S I R T-em. Dla jednostek, jednostek samorządu terytorialnego jest to C S I R T N A S K u. Należy zgłosić taką osobę. Najpierw ją oczywiście wybrać, zgłosić do, w ciągu czternastu dni do C S I R T-u i to, to, to nakłada na nas całe O K S C. Należy o tym pamiętać. Taka osoba, która zostanie zgłoszona jako osoba kontaktowa, będzie odpowiedzialna za, za przekazywanie incydentów do odpowiednich C S I R. Każda jednostka samorządu terytorialnego ma za zadanie w ciągu dwudziestu czterech godzin od wykrycia incydentu zgłosić go do swojego C S I R, czyli w Państwa przypadku do N A S K u. Zgłoszenie powinno zawierać informacje, jeżeli są dostępne, co wyciekło, jakie są skutki. Oczywiście później w trakcie można te, te zgłoszenie uzupełniać, nawet należy je uzupełniać. Więc osoba, która zgłasza, która będzie odpowiedzialna za zgłaszanie tego typu incydentów, musi być osobą dyspozycyjną, bo weźmy pod uwagę, że dziewięćdziesiąt procent włamań bądź incydentów cyberbezpieczeństwa zdarza się niestety w weekendy albo w dni wolne od pracy. Wtedy cyberprzestępcy najczęściej tak jakby pojawiają się, objawiają swoją, swoją działalność, szyfrują dane bądź próbują je wykradać. Stąd problem z, z wykryciem ich, bo, bo wtedy wiadomo, że nikt nie, nie monitoruje sieci. Więc osoba powinna być dyspozycyjna, powinna mieć szerokie grono kontaktów, czyli powinna mieć przekazane kontakty do najważniejszych osób w państwa gminach, tak aby sprawnie koordynować wszystkie działania i zgłoszenia. I od tego można zacząć. Tak? To jest jedna z rzeczy, które Jesteście Państwo zobligowani do wykonania. Ponadto gmina powinna mieć wprowadzoną procedurę, przyjętą i wprowadzoną, opracowaną procedurę zgłaszania incydentów. Przeważnie jest to tak, że informatyk bądź ktoś wykryje, na przykład w weekend mieliśmy jakiś czas temu taki, taki incydent, który wykryto w weekend, wykrył go zupełnie, można powiedzieć, przypadkowa osoba, która dostała dziwnego maila z instytucji, a, a wcześniej tak jakby komunikowała się z, z tą instytucją. Zgłosiła to do odpowiedniej osoby. Te, te prace nad incydentem ruszyły już w weekend. Natomiast jeżeli nie byłoby procedury i wskazanych konkretnych osób do, do kontaktu, ten kontakt byłby utrudniony, bądź sprawa poczekałaby do, do początku tygodnia. To było właśnie też a propos tego, co wspomniałem, to zadziało się to w święto, w dzień wolny od pracy, w dłuższy weekend, więc, więc tam wtedy cyberbezpieczeństwo, cyberprzestępcy mm, mm, rozpoczynają swoją działalność. Na co gminy powinny zabezpieczyć środki w dofinansowaniu? Oczywiście oprócz wszelkich urządzeń, czy, czy firewalli, czy oprogramowania, które służy poprawie cyberbezpieczeństwa, gmina powinna też zabezpieczyć środki na szkolenia pracowników. Wiadomo, że czynnik ludzki jest tak jakby najbardziej, najbardziej niepewny w tej całej układance cyberbezpieczeństwa, bo nawet nie wiadomo, jak bardzo dobrze zabezpieczona sieć może być, może paść ofiarą cyberprzestępców przez nie, niewyedukowanego pracownika, który na przykład nie wiedział, że, że może otworzyć daną wiadomość albo tak jakby znalazł pendrive'a, którego chciał za wszelką cenę uruchomić i, i tędy rozpoczęła się infekcja. Pracownicy powinni być przeszkoleni. Wynika to także z ustawy, z rozporządzenia K R I. Raz w roku powinno odbyć się szkolenie dla pracowników obejmujące swym zakresem cyberbezpieczeństwo. To są szkolenia miękkie przeważnie, które pokazują, na których pokazywane jest, jak się zabezpieczać, jak nie, po, nie popełniać podstawowych błędów. Nie są to szkolenia stricte techniczne, to są szkolenia przeznaczone dla nietechnicznej części mm, pracowników. Jednym z elementów, który będzie weryfikowany podczas audytu, są to strony W W W, są to B I P y, są to wszystkie, wszystkie usługi publiczne, które gmina wystawia na zewnątrz. Są weryfikowane takie rzeczy jak, jak wersja serwera W W W, wersja protokołów, czy, czy są wdrożone protokoły S S L, w jakich wersjach. Więc tutaj z, z naszych ankiet wynika, że osiemdziesiąt siedem procent ankietowanych gmin nie posiada certyfikatów S S L na swoich stronach W W W. To też często obserwujemy, że certyfikaty są albo są, czy certyfikatów nie ma, albo są wdrożone nie do końca poprawnie, więc częściowo nie zabezpieczają wszystkich danych na stronach. To jest bardzo ważne. Tutaj to, to działanie w ramach audytu będzie, będzie weryfikowane.